Lecimy szybko, bo jest jedenasta czterdzieści trzy, o dwunastej musimy być u Gabriela i Nicole, bo jedziemy znowu na wycieczkę do... Naszykowałam sobie i se schowałam, nie? To już wam mówię, zrobiłam im niespodziankę, sama wybrałam miejsce, takie, żeby też piesek mógł na plaży latać. I ta plaża się nazywa y, Playa Montaña Pelada. Jest piaszczysta, w, w... zamknięte. Jest piaszczysta, ale piasek jest czarny, więc no tutaj za bardzo takich piaszczystych plaż jasnych nie ma, więc i tak się cieszę, że chociaż jest piasek, a nie kamienie. Bo no, wiecie, na kamieniach to tak się leży średnio, a na piasku to już co innego, to już co innego. Dobra, czy ja wszystko mam? Przemek plecaka nie bierze dużego, ale wezmę go na wszelki wypadek, wsadzę go do ech, auta, bo nigdy nie wiadomo, czy nie będziemy chcieli wziąć tylko paru rzeczy na plażę. A po co taszczyć całą torbę, co nie? Dobra, posmarowałam się już kremem do twarzy, więc totalnie przezroczysty, ale trochę tłusty. Nie wiem, jak to widać na mojej, czy widać to na mojej twarzy, że jestem tłusta, no trudno żyćko. Chcieliście, żebym wam prezentowała się w sukniach, więc proszę bardzo, jest trochę wygnieciona. Kurde, gdzie mam stanąć, żeby to było widać? Trochę wygnieciona, ale jest, nie? Nie szkodzi, ona zaraz będzie mokra. Yy, i będzie się dużo działo. Cisnę. Cappuccino z sochą i ciasteczka. Teraz możemy jechać, ale tyle było ludzi tam. Klientów mało, ale dwa razy więcej pracowników niż zawsze. Chyba się dziewczyny dopiero uczyły. I trzy razy musiałam mówić, że chcę kawę z mlekiem sojowym, nie?
Oj, oj, oj.
Straszne. I, i wiesz, że nie, nie jestem pewna, czy faktycznie dostanie, dostaliśmy z mlekiem, bo ja widziałam, że ona brała flaszkę zwykłego mleka do ręki.
Borajstwo. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Trzy razy musiałam mówić. Skosztuj, czy to jest sojowe, czy, czy nie.
Niewiarygodne. Co ci się to przytrafiło, Edytko?
Chyba sojowe. Masz.
Oj, oj, oj. Ja muszę już jechać.
No jedź.
Nastaw mi alarm.
Jaki alarm? Dobra, jedziemy po ziomków. Czekamy na ziomeczków. Tu gdzieś powinni zaraz schodzić. Tam gdzieś mieszkają. No i jedziemy na plażę. Może w końcu jakaś porządna plaża się nam trafi. Zrobiłam research i wygląda prawilnie. Co się okaże na miejscu, różnie bywa.
Mamy tam plażę, proszę Państwa, tylko trzeba tam dojść, jest wietrznie. Jest taka w miarę zaokrąglona, więc... O Jezu, ale wieje, patrzcie, co tutaj. Patrzcie, jak tu zawiało tego piachu, nie? Bien, vamos! Idziemy, Przemek się już prawie zebrał, chodźmy.
Ven.
Ja mam tą torbę z rzeczami. Nie wiem, co się dzieje z tym bukietem, bo mi spadł. I nie chce się ruszać, nie? Główka. Hm. Aki? Wygląda ładnie ta plaża, jednakowoż yy, dostać się tam jest trochę ciężko. Co tam, co tam wyciągnąłeś? Do jedzenia coś? Dobra, idziemy, no. Widzicie, jaka, jak droga wygląda i jak trzeba iść.
Nico.
Ani jednej plaży tu nie ma, żeby się szło normalnie dos- dostać do niej póki co. Może są takie, ale Edyta nie umiała znaleźć.
¿Qué?
Okej.
¿Quieres?
No, no. Ya me
Gabriel.
<laughs>
No, ya va.
Dios mío. <laughs> Cuidado.
La arena.
Dios mío, cuidado.
Ah, qué calor.
Okej. Prze- Przemek już ma sparzone stopy. Pero no está tan lejos.
No, vale. No es nada comparado a lo
¡Ay! ¡Ah, qué calor! ¡Ah, mi pies!
que ah.
¡Ah! ¡Qué calor! Dios mío, qué calor! La arena tiene, no sé, cien grados. ¡Ah! ¡Ah! ¡Ah!
¿Quieres ponerte mis zapatos?
No. No está tan mal. <laughs> Caliente. No, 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 nie jest, nie jest ciepła, nie. Są różne drogi, bo tam u góry idą też dziewczyny yy, na plażę i tutaj pieski latają, więc ja specjalnie tak szukałam plaży, żeby psy mogły być. A myśmy kulki nie brali. No bo nie, ale to małe y, musi z nimi jeździć, bo ona bez nich szczeka, więc tak szukałam plaży.
Veo que no es posible jugar con
A, jugar, porque viento. Vamos a ver. Zobaczymy. Kupiłam specjalnie tej oto zieloną, cudowną y, y, piłkę do siatkówki, żebyśmy mogli pograć w siatkę znowu. <laughs> Oczywiście, bo sobie zrobiłam nowe pazy, trzeba je połamać, nie? No, dobra, idziemy.
Ponagrywam sobie tutaj trochę, zanim wejdę do wody. Jest dość płytko tutaj, fajnie, w miarę bezpiecznie przy samym brzegu. Ładnie tu. Jedna z ładniejszych plaż, jakie widziałam yy, na Teneryfie póki co. Jest, jest przyjemnie, jest, jest przyjemnie, spokojnie, możemy tu pograć w siatkę. Tam się rozłożyliśmy, nie wiem, czy widzicie Przemka, znaczy rozłożymy zaraz się tam. No i ciśniemy pewnie do wody. O, Gabriel idzie obczaić, czy tam z tamtej strony będzie git, czy nie. No nic. Dobra, tak to tu wszystko wygląda. Tu się rozłożyliśmy. Są takie skały wystające, <laughs> przez to jest na czym powiesić rzeczy. No i idziemy po pograć albo się trochę pokąpać.
Edyta! Nie słyszy. No je. El, el perro la saltó.
Pełno psów tutaj lata. Zaliczyłam z siedem, teraz gdzieś one się tam pochowały, ale pełno jest psów. Woda się podnosi, już jest tutaj, wcześniej tutaj nie było, więc jesteśmy w momencie, w którym jest wzrost wody. To jest szalony pies w ogóle. Idziemy szukać innego miejsca, jakieś takie baseny naturalne, żeby szło też popływać, bo tutaj to, to co, stoisz i, i obijają cię fale. No spoko, nie? No ale ileż można, więc idziemy tam, gdzie nie będzie tak wiało. Jak dojdę do auta, tam się pojawi internet, mam nadzieję. Poszukam jakiegoś miejsca. No ten jest niegrzeczny. Zaraz za lotniskiem Sur, czyli tym północnym, nie pamiętam, Sur, jest, są baseny naturalne. Idziemy tam. Gdzieś w tamtym kierunku trzeba iść. Muszę znaleźć teraz to na mapie i włączyć G P S a, żeby było, wiecie, żeby, żeby nas poprowadził pieszo tam. Bardzo ładnie tutaj. Me gusta. Tam jest jakiś punkt widokowy. L P? A! <laughs> Fajna nóżka. Ktoś sobie wystawił. Okej. Ktoś czarne prał. Pranie. Ale tu mają widoki, zobaczcie. Mmm, marcerka.
Cuidado, se te va todo para adelante.
Sabes jak się, nazywa, sabes jak się nazywają skarpetki?
Gdzie jest to moje? A, aki.
Sabes jak się nazywają skarpetki?
No. Soks.
Medias.
Medias.
Medias? Socks?
Idziemy zobaczyć, co tam, co tam ciekawego jest.
To med.
Zdecydowaliśmy, że zamiast tamtych dalej basenów odwiedzimy tutaj tą mini plażę, bo mamy trochę mniej czasu już, to już jest drugie miejsce dzisiaj, jakie odwiedzamy. Boże, pięknie tu jest. Więc nie, jedzie, nie idziemy aż tam, tam, tam daleko, tylko tutaj sobie yy, no, pourzędujemy, że tak powiem. Jest stromo, takie schody tutaj dość, yy, dość strome są, widzicie to? Konkret. Nagram trochę z góry, jak to wszystko wygląda. Ładnie, taka plaża kamienista jest, ala, dziewucha się tam opala. I tam dalej też coś jest. No idziemy pooglądać. Nagram sobie z góry, jak to wszystko wygląda. Piękna, transparentna, czyściutka woda jest, no bo tu nie ma, to nie jest piaszczysta plaża, tylko kamienista. A jak jest kamienista plaża, to nawet bardzo mocno zmącona woda tak jest transparentna, bo ten piach się nie, że tak powiem, nie, nie wala. Taka mini plaża. Po takich kamieniach muszę iść. Górą idziemy do tego drugiego miejsca. Dobrze, że wzięłam y, trzy pary but, cztery, nie, trzy, raz, dwa, trzy. Trzy pary butów takich, no właśnie na takie kamienie. Bo ja zawsze jestem przygotowana, nie? Wziął, Jezus kochany. O kurde. Wzięłam też okulary do nurkowania, of course. W razie gdyby tam były jakieś miejsca do nurkowania fajne. Uff. Konkret. Tak to teraz tu wygląda. Bardzo ładne miejsce. No to muszę powiedzieć, że miejsce jest bardzo ładne. Cisna na górę. Bez odbioru, bo ledwie zipie. Uff. No. To jest tak dość szalone ten ocean. Nie wiem, którędy się tam dostać do tych miejsc. To będzie super pona-, po, ponurkować, bo są kamienie, wiecie. Będzie ciekawie. Tylko musimy znaleźć drogę na dół, bo nie wiemy, którędy zejść. A! Aki!
Stwierdziliśmy, że idziemy stamtąd do tych rzeczywiście naturalnych basenów. Droga wygląda tak, cały czas możemy iść obok oceanu do tych naturalnych basenów. Jest trochę daleko, co prawda, bo dziesięć minut trzeba iść pieszo, ale taka droga mi nie przeszkadza, nie? <laughs> Tak mogę iść dziesięć minut, nie? Bo to jest stromo w pierony, więc trzeba uważać, jak się idzie, lepiej środkiem iść. No ale jest pięknie tutaj, no. Troszeczkę mi to miejsce przypomina Fuerteventurę, ale tak troszeczkę. No nic, idę. Idę. Nie chciało mi się przebierać. Żadnemu z nas się nie chciało przebierać, więc wsiedliśmy w auto w tych ręcznikach i pojechaliśmy w kolejne miejsce. Pięknie widać te ogromne kamienie pod wodą, bo tu jest dość płytko. To nie jest jak na Fuercie. Wysiadasz z auta i od razu masz plażę. Nie, nie, nie. Tu musisz właśnie takimi miejscami, takimi, takimi o, drogami. Do najlepszych plaż właśnie są takie drogi, nie? Zazwyczaj. Tu się trzeba namęczyć, trzeba zdobywać te plaże. To nie jest takie łatwe. Wow. To nie jest takie hop siup. O. Skubany, tak się nadziać na to, ała. No szaleństwo tu jest, wam powiem. Się dziewczyny fotografują. Tu chyba ktoś mieszka znowu. Ale mówią, że mam iść bardzo uważnie, bo jest... No ciekawie jest. No, właściwie bym musiała powiedzieć nieciekawie. Znowu, sorry, ale znowu nie patrzę. Dobra, teraz patrzę. Będę mało patrzeć, co nagrywam, bo poważnie tu jest taksę, jeżeli chodzi o drogę. Jakiś kaktus tu wpadł.
Oye, que está o no.
No są tam, są tam te baseny, nurkują ludzie.
Porque acabo de ver a una persona meterse de cabeza como de dos metros para arriba.
Kurde, widzicie, jak tu trzeba iść? Nie? Normalnie jakaś masakra. Zda się własne wtycki dam tą kamerę, bo dwóch, dwóch rąk potrzebuję. Wow. Mega. Dobra, wiecie co, teraz się muszę przychwycić czegoś, żeby zejść. Okej. Dobra, idę dalej. Ja cię kręcę, ale ładne. Ale czysta woda, nie? Widzicie to? Szaleństwo jakieś. Aquí está piscina, sí.
Donde podemos sentar? Gdzie możemy usiąść? Jest tam basenik. Dobra, ja się wyłączam, bo czas szukać miejsca. Szaleństwo to jest, tam ludzie skaczą do tego. Ta woda się tak podnosi mega i opada. Nie wiem, czy to będzie tu widać. Tu jest ogromnie y, głęboko. Pada tam ta woda wręcz, nie? Ona się tak mega opadała i mega się mocno podnosiła. Szaleństwo tu jest jakieś. Idziemy tędy. Szukam jakiegoś miejsca, gdzie byśmy się mogli, wiecie, rozłożyć. No dobra. O, tam jest spokojna piscina. O, <laughs> tutaj jest jakieś szaleństwo. Zaraz tu woda wpłynie jakby. To jest jakieś szaleństwo, nie? O, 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 patrzcie, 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 patrzcie. Jerona.
Creo que sí.
Szaleństwo. Tu jest tak, tu jest tak spokojniej.
Queremos entrar ahí.
Dobra. Nie wyjechaliśmy jeszcze z tego miasteczka, gdzie były te naturalne baseny, bo chcemy coś zjeść. Okazało się, że tu w tym miasteczku jest bardzo dużo miejsc, gdzie można coś zjeść. A Nicole, przyjeżdżając, jak tutaj przyjeżdżaliśmy, mówi: o, to jest bardzo słab, sławna lodziarnia, bardzo sławna lodziarnia, idziemy. No to dobra, no to zanim coś zjemy, to najpierw sobie po lodzie weźmiemy. Zobaczymy, czy jest jakieś wegańskie lody tam są. Przemek, no musimy iść do jakiegoś miejsca, gdzie dają pizzę, bo Przemek nic innego nie zje, tylko pizza siempre. Więc no. Idziemy. Dobra, jesteśmy w takiej restauracji, pizzerii z widokiem na ocean. Jest tutaj wege burger, więc dla mnie coś się też znajdzie. No tak to wygląda tutaj. Tu sobie będziemy siedzieć. Tak wygląda reszta lokalu. Oni dopiero otworzyli. Więc no. Tu będzie to małe sobie siedziało, siedziała. Nice, nice.
Six hours later.
No siema, już wróciłam do ciebie, dzieciątko. Już, już czekaj. Już do ciebie, chodź się przytul. Chodź się przytul. Chodź się przytul, chodź się przytul, chodź. No, ty mały, cieszący się piesku. Kilka godzinek sama posiedziałaś. Sama posiedziałaś kilka godzinek. Co za pączysław. Och. <laughs> No ty mały, ty mały, ty. No słoneczko kochane. Jaka jestem wykończona, nie? Niemożliwie jestem wykończona. Zjadliśmy w restauracji. Burgera wegańskiego zjadłam. Potem na, y, posz-, potem poszliśmy na lody. Bardzo fajne, pyszne lody. Była to kawiarnia vegan friendly, więc dużo było. Hop! Hop, hop. Smaków wegańskich, ze sześć smaków wegańskich było. No chodź. Co mnie tam po nogach liżesz? Pójdź! No chodź. Hop, hop tutaj, hop. No. Pójdź sam. <laughs> Było super, jestem wykończona. Idę się teraz, idę się teraz kąpać, bo wszystko mam po prostu w piasku. Wszystko. Każdy rowek mojego ciała jest w piasku, więc idę się wykąpać porządnie. <laughs> O, ty mój, pójdź sam, pójdź sam, ty płastugo, pójdź sam, pójdź sam. No. Na razie, dobranoc. Pewnie wieczorem puszczam vloga. Dobranoc.